Szczęka ściągnięta. Gogle zostały w domu. Dzisiaj taki trip. Trip, po prostu trip. Marzec. W marcu. Fuh. Słuchajcie, w marcu, jeśli chodzi o polskie warunki, to są przeważnie dwie możliwości. Trzy. Albo jechać w okolice Bielska, albo jechać w Beskid Mały, albo jechać do finale. I ja postanowiłem, słuchajcie, na ten region sadzę już się, zaczaję już się dłuższy czas Białe Karpaty. Godzina przyjazdu na chwilę obecną ósma trzydzieści jeden. Odjazd pociągu ósma czterdzieści jeden. Na styk, przede mną korek, jestem już za jednym korkiem. Masakra, po prostu popieprzyło mi to cały dzień. Tak, wylądowałem na dworcu w Puchowie. Wapeć.
Babeć, no.
Okej, dobra. Trudno, nie szkodzi, dziękuję. Nie, tutaj powinienem kończyć swojego tripa, ale niestety zbieg wielu sytuacji spowodował, że po prostu spóźniłem się na pociąg, który miałem jechać z Trenczyna do Starej Tury i jechać od najwyższe szczyty Białych Karpat. E, słuchajcie, dlatego, ale w sumie nie żałuję tego, bo e, inaczej miałem już całego tripa, wiecie, że tylko jak po sznurku po prostu bym sobie przejechał tamte osiem dyszek, ale no w sumie to dobrze, bo słuchajcie, to będzie taki stary, dobry, oldschoolowy trip z patrzeniem na mapę, e, patrzeniem co dalej i tak dalej, i tak dalej. Dlatego nie narzekam, kieruję się dalej na przełęcz pod Jurikowcami. Dupa rozpasa strasznie z tymi internetami, G P S-ami, zegarkami. Właśnie popieprzyłem drogi, zjechałem na jakąś wyspę. Czułem, że coś jest nie tak. Tam. To jest niemożliwe, kurwa. To jest niemoż-, to nie może tak być. A wy. Jest żółty szlak. Udało się. Tak, po przejechaniu pięciu kilometrów czas zacząć, czas włączyć napęd. I teraz pytanie filozoficzne. E, czy zasięg elektryka liczy się też bez prądu, czy nie? Hm? O, ciężkie pytanie, nie? Dobra, włączam napęd.
I pyk. Słuchajcie, dzisiejszy trip będzie taki, będę się starał zrobić jak najbardziej oszczędnie, będę chciał się, będę chciał przejechać tego tripa, żeby mi jak najwięcej baterii po prostu zostało. I słuchajcie, to jest fajne w elektryku, że na normalnym rowerze bym to prowadził, wiecie. Piękny szlak, kurde, do podjazdu, do jazdy, bo jest przyczepność, jest e, przyzwoite nachylenie, które pewnie by się wyjechało na zwykłym rowerze, ale byłbym wypompowany po prostu. A tutaj jest ta lekkość, kurde. Fajne to jest, naprawdę fajne. Słuchajcie, to jest zupełnie inna filozofia dbania o napęd. O ile yy, w rowerze zwykłym, no też zawsze czyściłem ten napęd, ale to z innych względów. Czyściłem napęd, no bo, bo po prostu było to czuć, bo ciężko się jechało. Tutaj e, no trzeba po prostu na to patrzeć, bo no mając tą asystę, wy nie czujecie tego, że wy to wszystko mielicie, te przerzutki, że wiecie, że to zapchane błotem, no bo to wiecie, motor to przegwałci, ale no, no trzeba na to, za to, na to zwracać uwagę. Mm. Najlepsze batony energetyczne jakie są. Ja dzisiaj nie liczę w ogóle na nic więcej, na jakieś tam, wiecie, ekstremalne szlaki. Dzisiejszy dzień jest właśnie taką typową pojeżdżanką po rejonie, którego nie znam. Słuchajcie, górki, dolinki, jest przyjemnie. W dodatku, no, no jest przyjemnie. O, sowka, ślimaczek, motylek, nietoperek. Tu przynajmniej nie ma niedźwiedzi. Docieram do granicy e, czesko-słowackiej. Teraz już będę jechał główną, ale taki główny trakt Białych Karpat, no.
Ładnie, ładnie. Spokojnym tempem jadę sobie cały czas wzdłuż takiego dosyć, o zobaczcie, głębokiego, czy głębokiego, no takiego wąwoziku, takie klimaty jurajskie. E, ktoś pomyśli, co gość, kurde, enduro, szutry. Tak, dla mnie to też jest enduro. A że nie ma zjazdów. Słuchajcie, no trzeba być otwartym na wszystko, no. Za trzy dni wyjeżdżam do finale, to tam sobie pozjeżdżam, a teraz sobie pojeżdżę po Białych Karpatach. Przypomina mi to e, Beskid Niski, takie pogranicze Bieszczadów i Beskidu Niskiego. Bardzo przyjemnie. O! Pierwszy śnieg dzisiejszego dnia w ilości zadowalającej. Uwielbiam. Siodło Basta Rossetti, aha, czyli skrzyżowanie Basta, tak się nazywa. Eee, Wlarski Prusmyk, trzynaście i pół kilometra. Eee, tam zrobię sobie chyba jakiś, mam nadzieję, że uda mi się tam kupić jakiś obiad, bo już burczy w brzuchu. Tak, zjechałem bardzo kiepską drogą na sam dół, cały czas, cały czas szutr. Taka dojazdówka do Zwózki. Eee, jestem do, we Wlarskim Przesmyku. I teraz czerwonym szlakiem na Chlebową, coś takiego. Raczej tutaj nic nie zjem. Dobrze, że ten pies gębą szczeka. Jestem po stronie czeskiej, dla odmiany. Trzy kilometry takiego, o, nudnego czegoś. Ale w sumie czy to jest nudne? Jestem w górach. Strumyczek szemra, szemrze. Jest fajnie, nie wiem. Nie narzekam. W dodatku mam jeszcze sześć kresek na baterii. czterdzieści sześć kilometrów przejechane. Nie wiem ile przewyższenia, ale na pewno nie mało. Także jest dobrze. No i nigdy tutaj nie byłem, więc to jest chyba najlepszy powód, żeby się z tego cieszyć, że tu jestem. Właśnie mi zdechł telefon, nie wiem. Z dwudziestu pięciu zrobiło, coś się zawiesił. Tak więc jadę bez mapy. I wiem, że mam teraz dojechać do Chmelowej czerwonym szlakiem, a potem powinien, nie wiem czy tak będzie, powinien być niebieski szlak już do, e, do samego Puchowa.
Chciałoby się powiedzieć, super, mam powerbanka, ale nie mam kabelka. I co? Wieki tego nie robiłem. No dobra, nigdy tego nie robiłem. <laughs> Ale czas uruchomić kompas. Hmm. Może ktoś będzie miał jakąś ładowarkę? Była mapa zajebista z osiemdziesiątego pierwszego chyba. Tak, prezentuję wam tryb Walk Assist tak zwany. Czyli rower, to nie jest tak, że on was wyciąga pod tą górę, ale wy sobie swobodnie idziecie, a rower po prostu jedzie sobie sam. Wygodne, bardzo nawet. Fajnie to tu wszystko wygląda. Dwie dobre wiadomości. Znaczy, dwie wiadomości. Mm. Pierwsza jest taka, że znalazłem szlak faktycznie niebieski, zgadza się, do Puchowa. Tylko tu jest napisane, że do Puchowa jest pięć godzin dwadzieścia pięć minut. Czyli dużo. Gdzie generalnie to ratują mnie oznaczenia tutaj. Bardzo dobre oznaczenia szlaku są, także mam nadzieję, że będzie to do, tak, tak do samego Puchowa. Wtedy powinienem dać radę na styk. Puchów cztery pięćdziesiąt, tam było pięć dwadzieścia, ja to zrobiłem w piętnaście minut niecałe, więc mniej więcej dwa razy szybciej, więc dwie godziny jazdy. Może będzie szybciej, bo jednak troszkę na tych podjazdach więcej no, zaoszczędzę. No i na zjazdach, no to tam już wiadomo. Czerwony kamień, godzina pięć. To w tym słońcu to jest Puchów. sześćdziesiąt. Bardzo mało. Tanio, dziękuję. Paryż, Helsinki, a Puchów. Jestem w dupie w sumie, znaczy w dupie, w sumie to jest bezpieczny jestem, może tak. Gdzieś pogubiłem szlak, zjechałem do jakiejś wioski, kupa asfaltu teraz mi zostało. Jedna dobra wiadomość jest taka, że nie zastanie mnie zmrok, bo jeszcze mam cztery kreski, mogę dać boosta i po prostu jestem, mam dziesięć kilometrów jeszcze do Puchowa.
Ale postaram się jeszcze tam przed Puchowem zjechać na północ, jakby na zachód i tam jeszcze do Puchowa wjadę szlakiem, takie wiecie, tak przynajmniej coś, żeby to nie wyglądało tragicznie. Wbijam jeszcze, dołączam do tego szlaku, z którego zboczyłem, tak żeby do Puchowa po prostu wjechać szlakiem. Jeszcze trzydzieści procent baterii, choć teraz to już pójdzie bardzo szybko. Jak tylko dojadę, teraz jadę bez wspomagania, znaczy sorry, na eko. E, jak tylko dojadę do podjazdu, boost, koniec prądu, koniec tripu. Puchów godzina czterdzieści, znalazł się szlaczek. Pyk, pyk i do odcięcia. Puchów godzina dziesięć, ja tam jestem za jakieś piętnaście minut. To już w każdej chwili może zdechnąć. Do Puchowa wjechałem szlakiem. Także jakkolwiek tak troszeczkę się tam to wszystko obroniło. Jest już czerwona kreska, tak więc jest to kwestia metrów, jak to padnie. osiemdziesiąt trzy kilometry dystans przewyższenia, nie wiem, bo się coś, coś się porobiło w zegarku. Słuchajcie, tak jeszcze trzy słowa. Podsumowanie Białych Karpat w ogóle, no bardzo fajne miejsce dla kogoś początkującego, jak ktoś chce tak się odmurzyć, jak ktoś się nie chce, wiecie, bo zjazdy to zawsze tam jest jakiś stres, a tutaj po prostu pykacie sobie, wiecie, traskę, pykacie sobie szlak, bezstresowo pokonujecie dystans po górach. E, nachylenia są naprawdę fajne, takie do, w sam raz do podjazdu. No, polecam, polecam, ale nie nastawiajcie się na enduro wyrypę. To jest czysto turystyczna, e, turystyczny rejon. Do następnego, cześć.